Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G cztery Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu i oczywiście dla nowych użytkowników na start również daje jedną skrzyneczkę Milspeka. Myślę, że fajna opcja na darmowego skina. No i co, mordeczki, my dzisiaj tradycyjnie wlatujemy sobie na G cztery Skinsa, mając trzy tysiące dwieście złotych. Jest to dosyć dużo pieniążków. Oczywiście mam tutaj jedne piękne rękawiczki w ekwipunku, dzisiaj ich nie biorę pod uwagę. Mam nadzieję, że to nam zdecydowanie wystarczy na oczywiście kolejną propozycję widza. Aktualnie wam się wyświetla, jest to króweczka, pozdrawiamy serdecznie. No i tutaj, e, zostały dodane dwie skrzyneczki i dopisane jedna skrzyneczka dwadzieścia procent na trzy K, a w drugiej wszystko po dziesięć procent, więc pozdrawiamy Cię jak najbardziej. No i co, ja jeszcze Wam tradycyjnie na starcie przypominam, że sama stronka, jak i mój materiał jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, pamiętajcie o tym. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla Was do wygrania zajebisty skin na U S P o wartości osiemdziesięciu złotych. Co zrobić, żeby go wygrać? Łapa w górze pod tym filmem, sub kanału i napisz dowolny komentarz. To wszystko, wariacie, powodzenia. No i co, koniec pitolenia, przechodzimy do roboty, jak to się mówi, i wlatujemy oczywiście tutaj, y, w pierwszą skrzyneczkę widza. Dobra, ziomale, jesteśmy, no i ja troszeczkę uporządkowałem te skrzyneczki, mianowicie najpierw sobie tą tańszą otworzymy, druga troszeczkę więcej tutaj kosztuje. No i jak możecie zobaczyć, zero otworzeń, więc tutaj picuś glancuś, no jestem zaszczycony po raz kolejny. Skuta skrzynia dziesięć procent. Zobaczmy, co tutaj zostało wykminione. No i powiem wam, podoba mi się ten pomysł. Tutaj dziesięć procent, dawno nie widziałem takiej skrzyneczki, gdzie wszystkie tutaj nagrody są oczywiście na tych samych procentach. osiem złotych, osiem złotych, dziesięć złotych, dziesięć złotych, dziesięć złotych. No powiem wam, tutaj mamy pięćdziesiąt procent i prawie wszystkie skiny po dziesięć złotych, co dają nam na pewno tutaj stratę. Dobra, sto pięćdziesiąt osiem, tutaj na pewno jest zysk dziesięć procent, sto osiemdziesiąt pięć jest profit, dziesięć procent dwie stówki jest profit, dwieście pięć i zobaczcie, jak tutaj idealnie ciągle leci wyżej ziomuś, więc podoba mi się ta skrzyneczka. No i tutaj najlepszy niby dropik, dziesięć procent również pięćset dwadzieścia pięć złotych. Dosyć fajna to opcja, zobaczymy, jak to się potoczy. E, trzy tysiące dwieście mamy tutaj skinka i myślę, że będę otwierał i po prostu sprzedawał i będziemy patrzeć, jak będziemy wychodzili z tej skrzyneczki, więc nie ma co zwlekać, po prostu otwieramy, otwieramy i zobaczmy, co tutaj nam pięknego odda. dziesięć procent U S P, on to raczej z tych tańszych skinów. Okej, okej, sprzedajemy go, no już prawie dwie stówki jesteśmy na <laughs> minus. No nie, no nie, no nie ma co tak myśleć, nie ma co tak gadać, może zaraz jak pierdyknie, to aż mnie zgarbi. Mamy Cyrexa i pięćdziesiąt osiem końcóweczka. No, powiem wam, kurczę, te otwarcie to tak Za dużo mi nie dało, bo jedyne dwa złote. Lecimy dalej, zobaczmy. Nie poddajemy się. No i kurczę, trzecie otwarcie wariaty i mamy od razu tutaj kostkę, więc to mi się jak najbardziej podoba. Sprzedajemy to, no i aktualnie już jesteśmy dwieście złotych na proficie, ale my się oczywiście nie poddajemy, lecimy dalej, zobaczymy, może jeszcze parę razy ta kostka nam wypadnie, a może już ani razu i no niestety koniec końców będziemy z tej skrzynki na minusie. Się okaże wszystko, zakręćmy ostatni taki spo-, swowolny po prostu strzał. No dawaj tą awupkę, ja pierdzielę. No i myślę, że teraz warto będzie sobie potwierać troszeczkę więcej sztuk naraz. Wyłączmy ten compact modzik, zróbmy coś takiego tutaj pięknie widać, czterysta sześćdziesiąt osiem złotych. Lecimy. No i dawaj G cztery Skins. I będzie koska. Powiem wam, jakby kurczę jeszcze ten Cyrex wypadł, to by było całkiem fajnie. No ale okej, nie ma co marudzić, jest to prawie stówka do przodu. Sprzedajmy sobie to, ile mamy. No jesteśmy aktualnie praktycznie na zero, zaczynając mieliśmy trzy dwieście, więc lecimy dalej. Fajnie, że już dwie koski nam wypadły. No i Galil, M cztery i U S P. I wszystkie chyba skiny są tanie, a nie, Galil troszeczkę oddaje, dwieście sześć złotych, no ale to nam i tak zabrało te dwie stóweczki. Lecimy jeszcze raz i chyba przejdziemy sobie do pięciu sztuk naraz. Zobaczymy, jak to się rozbuja i od razu przełączymy sobie na kompakt mudzika. Oj, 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 te otwarcie to zabolało. dwadzieścia pięć ziko. Dobra, lecimy compact mode. pięć sztuk naraz, siedemset osiemdziesiąt złotych. Tutaj już jest troszeczkę więcej pieniążków, no ale pięć sztuk naraz otwieramy, to nie ma co się dziwić. Jest w końcu jakiś kałaszek, jest M K. Tego kałaszka wcześniej nie udało nam się ani razu wydropić i powiem wam, trzy takie trochę lepsze skiny i dwa gorsze mamy. pięćset sześćdziesiąt pięć. Kurde, no i daje nam to minusik. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Zakręćmy tą skrzyneczką. No dawaj tutaj. Okej, dwa razy teraz kałaszek. Widzicie? Kurde, zmieniłem tutaj na kompakt modzika i od razu kałach zac-, zaczął sypać. sześćset dwadzieścia sześć złotych. To niestety również daje nam, kurczę, minusik, ale dosyć mały. Lecimy dalej. No, dawaj tą kosę, halo. Oj, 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 no tutaj już mogło się przechylić na tą koskę. Okej, znowu trzy sztuki takie lepsze, dwa skiny słabsze, pięćset siedemdziesiąt złotych. To również daje nam minusik, ale zobaczcie, mamy ciągle te dwa tysiące złotych, więc jesteśmy jakieś dwieście złotych tutaj na minusie aktualnie. I to będzie bardzo słaby strzał. trzysta siedemdziesiąt. Dobra, teraz leci kosa albo no niestety e, będzie lipa. Będzie lipa. Mamy jakąś awupkę. Tu jest kałach. Ile ta awupka? dwieście pięć. Też fajna cena. sześćset dziesięć złotych. Dobra, ile mamy? Oj, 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 tysiąc trzysta złotych. No powiem wam, mordeczki, że chyba czas tutaj zakończyć testowanie tej skrzyneczki, bo zaraz się wyzerujemy i trzeba troszeczkę pieniążków zostawić na kolejną tutaj skrzynkę. No ogólnie spoko, bo niby dwie, dwa razy tą kostkę trafiłem, ale imo koniec końców jesteśmy na jakieś dziewięćset złotych No tutaj stratni, zobaczmy, no nie mam nic w ekwipunku oprócz tych rękawiczek. Więc no fajny motyw na skrzyneczkę, fajnie tutaj się y, zapoczątkowała, bo od razu z trzeci, chyba na trzeciej skrzynce trafiliśmy kosę, ale no koniec końców trochę dotarcia chrzanu. Lecimy w tym momencie do drugiej twojej skrzynki. Dobra, spizgańce, jesteśmy, no i kurde, ja zapomniałem, że ta skrzyneczka aż tyle kosztuje i dosłownie mogę dwa razy ją otworzyć, troszeczkę się zahulałem z wcześniejszą skrzynką. No ale dobra, no zobaczmy, skuta skrzynka dziesięć procent, również podobna nazwa, no i są tutaj tylko i wyłącznie trzy nagrody. Może i dobrze, że dwa razy otworzymy, bo aż osiemdziesiąt procent mamy na stratę, więc to jest moim zdaniem aż za... Kurwa, ile ten skin? trzy tysiące sześćset? Co jest grane? tysiąc osiemset, okej, ale że taka petka tyle kosztuje, no po prostu niesamowite jeszcze w Star Treku. Nie wiem, kto chciałby grać za taką cenę takim skinem. Na pewno nie ja, w takiej cenie są na pewno dużo lepsze skiny, moim przynajmniej zdaniem. Każdy indywidu-, indywidualnie do tego podchodzi. No i osiemdziesiąt procent, no dupa blada, dobra, może taktyka mistrzów, czyli co? Wariaty, otwieramy testowo otwarcie i z-, dzisiaj trochę inna taktyka niż ostatnio. Czyli tak, polujemy dwa razy na gówniany przedmiot, czyli musi dwa razy nam wypaść ta M K. Dobra, o kurde, bym się zdenerwował, jakby to poleciało. Okej, jest na testowym M K i drugie testowe i musi być to samo, no bo y, inaczej tego nie widzę. Dobra, dostaliśmy kolejną M K, więc zapowiada się całkiem spoko i teraz lecimy z normalnym tutaj otworzeniem. No i trzymajcie kciuki, bo jak trafimy trzy tysiące sześćset, to powiem wam, że kurde, odcineczek będzie udany. sześćset dwadzieścia dwa złote za taką skrzynkę. Zamykam oczy, G four Skins. Dawaj, dawaj tą petkę. Ja pierdolę, trafiliśmy. Ej, ta taktyka działa jak nic. No, ostatnio na odcinku to samo było, po prostu niesamowite wariaty. trzy tysiące sześćset, pięknie. Szkoda, że taki skin. No ale kurde, no ja pierdykam. Dobra, lecimy. W ostatnim odcinku też błąd popełniłem, bo później znowu te testowe otwarcie robiłem i się zamotałem. Ale myślę, że otworzymy po prostu drugi raz. Lecimy G four Skins. No ja już jestem zadowolony. Zobaczmy, czy to be-, Ja pierdolę, co ta skrzynka widza tutaj odjebała na sam koniec. Po prostu mistrzostwo. Po prostu... Kurwa, ziomuś, jesteś mistrzem. No nie, no nie, niesamowite. Zobaczcie to. Sprzedajmy sobie. Sprzedajemy. No i po, <laughs> po dwóch otwarciach takiej zajebistej skrzyneczki mamy siedem i pół tysiąca złotych, więc widzu kochany, naprawdę dojebana skrzyneczka. Pierwsza też fajnie wyglądała, niestety zabrała, ale ta to już jest sztos. Co ja mogę powiedzieć? W tym momencie wlecimy sobie jeszcze na koniec odcinka na, jak, na jakąś bitewkę. No i kurde, ale ja, ja się zaskoczyłem sam po prostu. Dwa razy takiego skina trafiliśmy. Mega fajnie, mega fajne tutaj wrażenia. A teraz mordeczki, no mamy proficik, mieliśmy ze trzy tysiące chyba na starcie odcinka, więc na spokojnie takie dwa tysiące można by było sobie tutaj troszeczkę przyryzykować, biorąc pod uwagę, że mamy oczywiście proficik. Dajmy Slacksa, dajmy Merganiego po trzy sztuki.
No i zarzućmy jeszcze tutaj takiego, wiecie, coś mocniejszego, jakieś Luxury Knife. Dobra, walimy to dwa tysiące sześćset złotych, zróbmy na trzech graczy, małe ryzyko, może się opłaci. Ja przywołuję boty i wam przypominam o trwającym konkursie mordeczki. Macie do wygrania kosę za ponad tysiąc złotych. W konkursie nie ma żadnych wymagań, wystarczy, że oczywiście wejdziecie sobie w link w opisie na Discorda, tam przejdziecie na kanał konkursy i na tym kanale dołączycie do konkursu. Wystarczy nacisnąć guzik, zapraszam wszystkich. A teraz lecimy z bitwą i slaksik, niestety, no kurczę, ta skrzynka, yy, no ostatnio kurczę mi pomagała. Ja pierdolę, no właśnie o to chodzi, chciałem powiedzieć, ostatnio mi pomagała, bo w pierwszej sztuce często trafiałem jakąś kostkę, ale kurczę, pieczone, trzy tysiące Jimmy, lecimy dzisiaj po miliony, no co tu się odpierdziela w tym odcinku, no po prostu ja już byłem całkowicie spłukany, przynajmniej tak myślałem, bo oho, zostało mi tam jedyne chyba tysiąc trzysta złotych. No ale skrzyneczka widza jednak dociągnęła, jednak dała trochę zarobić. I zobaczmy teraz na bitwie i chyba raczej mamy to wariaty. No jasne, że to mamy, no kuźwa, jak ja mogłem w ogóle myśleć inaczej. osiem i pół klocka, ja pierdykam i co tu się odjebawszy w tym momencie. Dobra, mordeczki, sprzedajmy to i podsumujmy wszystko. Yy, zaznacz wszystkie i musimy oznaczyć tego skina, którego miałem na początku odcinka, czyli te rękawiczki. Sprzedajemy to i liczymy miliony. Ja pierdykam, trzynaście tysięcy, prawie trzysta złotych, po prostu niesamowite zakończenie odcinka. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że oczywiście odcinek się podobał. Widzę jeszcze raz pozdrawiamy, mega fajne skrzyneczki. No i co, jeżeli się podobało, łapa w górze, miejcie suba, zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!